Hej, cześć, witajcie. Witam w kolejnym odcinku z gry Farthest Frontier. <laughs> Nie uwierzycie co. To jest trzeci odcinek nagrywany pod rząd przeze mnie. Także, no cóż, <laughs> najprawdopodobniej, na pewno nie przeczytam niestety przed nagraniem tego odcinka waszych komentarzy, także wybaczcie mi proszę. O, dopiero gdzieś tam w kolejnym już odcinku, kolejnego już nie będę nagrywał czwartego pod rząd, bo to pójdzie się zachlastać. W każdym razie wszelkie komentarze, tak, dostaną swoją odpowiedź tak naprawdę dopiero gdzieś tam po tym odcinku. Także bardziej o to mi chodziło. To chciałem wam nadmienić na samym początku. No i cóż, w ostatnim odcinku udało nam się ogarnąć tutaj mamy taką małą bazę wypadową, nazwijmy to, z tymczasowym schronieniem, także tutaj będą mogli sobie ludzie przebywać w zimą. Mają palisadę, także powinni gdzieś tam od dzikich stworzeń też być w pewnym stopniu przynajmniej chronieni. Przynajmniej na to mam nadzieję. Zobaczymy, jak to wyjdzie, bo to wiecie, może być naprawdę różnie. Jeżeli chodzi o samo zadowolenie, w tym roku jest bardzo wysokie. Ogólnie cały czas jest bardzo wysokie. Myślę, że sobie dobrze radzimy. No i proszę, 60 żyta niestety utraciliśmy. Wydaje mi się, że może jeszcze być trochę więcej. O, no bo w takim momencie mamy też żyto, że rzeczywiście mogą być jeszcze przymrozki na początku roku. Witaj, Atko. Porozmawiajmy z tobą. Co masz nam do zaproponowania? Rudę żelaza moglibyśmy zacząć ci sprzedawać, gdybyś chciała ją kupić. Niestety nie chcesz, co troszkę komplikuje moje plany. No ale trudno. Weźmy 10 sobie koszy. Może 14 ceramiki. Póki co nie potrzebujemy tego aż tak mocno. Nie mamy nawet na trzecim poziomie domostw, to bodajże na trzecim będą dopiero potrzebować, wymagać tego, żeby były takie rzeczy. 65% atrakcyjności. Jak ja mam to osiągnąć? Cholera jasna. W jaki sposób, gro? Mam nadzieję, że w końcu w tym roku uda nam się jakąś wędrującą grupę przygarnąć, ponieważ od dwóch odcinków, dwa poprzednie odcinki, jak dobrze kojarzę, takiej grupy nie było. To dość problematyczne. Znaczy problematyczne, nawet nie do końca. Smutno, smutno, nikt nie chce do nas przybyć. Niby mamy faktorię, wieści powinny się nieść, ale jednak ludzi jakoś tak słabo przybywa.
A może potrzebujemy jeszcze jakiś budynek, żeby to w fajniejszym stopniu ogarnąć. Właśnie, to jeszcze sobie zmienimy. Chciałbym, żebyś też ogarniał tamten rejon. No i pięknie. To jest to, czego chciałem. Chcę, żebyś spichlerz przede wszystkim ogarniał, ponieważ tam mamy dość dużo jedzenia. A szkoda by było, gdyby szczury się tym zaopiekowały. No i dalej mamy problem z tą wodą. Nie wiem, jak to zmienić. Właśnie, tu jest 47, tutaj już mamy 60, tu powyżej 6, no to już za daleko troszeczkę. Dobra, przesuńmy to gdzieś tutaj. Wydaje się to dość dobrą lokacją na to. Dajmy też sobie tutaj drogę. Trochę bez sensu, bo dość krótka jest ta droga, ale niech będzie. Dlaczego by nie? Zawsze to można gdzieś tam w przyszłości sobie zmienić. Beldar Handlarz, witaj, przyjacielu. 16 za jeden kosz dajesz, ty dajesz ile za kosz? 15, czyli jednak ty wygrałeś, kolego. Sprzedaj przedmioty. Póki co powolutku, powolutku gdzieś tam zdobywamy te fundusze. Ceramika. Czy chcesz kupić ceramikę? Nie, chcesz nam tylko sprzedać, co nas nie interesuje, ponieważ jesteśmy w stanie ją sami wyprodukować. Także to też idzie papatki. 600 sztuk złota, sztabek złota, to jest dobry wynik. Przydałaby się jeszcze broń jakaś. Choć trochę tej broni. Czy żelazo jestem w stanie sprzedać? Nie. To już straciłem zainteresowanie tobą, kolego. No dobrze. Żeby w dalszy sposób ogarniać te żelazo, właśnie. Właśnie, mamy 300 sztuk złota. Wiecie co? Zbrojownia będzie bardzo dobrym nabytkiem. Bardzo dobrym, powiedziałbym. Będzie oczywiście przy samym centrum ścisłym. Wydaje mi się, że to będzie najlepsza opcja. I dzięki temu będziemy... Nie. Kurczę, najpierw byśmy potrzebowali coś innego. Nie. Czekajcie. Na spokojnie się zastanówmy. Zbrojownia pozwoli nam wytwarzać chyba nawet prymitywne bronie bez udziału metalu. I to może być fajna rzecz. No kwestia jest tego, że sztabek żelaza i tak nie mogę póki co zrobić. Ponieważ nie mam odlewni. Odlewnia będzie dopiero gdzieś tam w przyszłości dostępna. No dobra, zróbmy tą zbrojownię. Myślę, że jest jakiś powód, dlaczego twórcy pozwalają wybudować ją na wcześniejszym etapie gry. Ale mogę się oczywiście mylić. Mam nadzieję, że się nie mylę.
125 pracy to nie jest dużo. Chwila, moment i to zrobią nasi kochani mieszkańcy. Mamy coraz więcej żywności. To mi się podoba. Ma już 9 miesięcy. No, ta piąteczka to na nią nie patrzcie. Mam nadzieję, że nie będzie wzrastać ta liczba. Że się więcej żywności nie zepsuje jeszcze w tym roku. No ale cóż, to zobaczymy. 120 sztuk kamienia. Możemy to oznaczyć, dlaczego by nie. 10 mieszkańcom udało się ukończyć edukację w tym roku. W ostatnich latach, przypominam, było po 2 mieszkańców bodajże. Także to na pewno jest fajna rzecz, że tak ładnie się udało im to ogarnąć. Kurczę, ale to ładnie wygląda. Szczerze, szczerze, jak takie małe miasteczko dodatkowe. No dobrze. Przydałaby się jeszcze jedna osoba do pracy w... Nie tartaku. Tartak robi deski, a nam chodzi o drwala. Jest drwal. A, dwóch pracuje. Proszę. To jest dość problematyczne jak tak. Miałem nadzieję, że będzie ich trochę mniej. No i zobaczymy w tym roku, jak będzie to wyglądało z drewna opałowym. Myślę, że już ten jeden drwal nie do końca będzie ogarniał. Może być ciężko. Tutaj cały czas gdzieś to powstaje. Mamy zbyt mało robotników. Jestem tego świadomy. 19. Obóz pracowniczy to jest 8 osób. Aj, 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 aj. Niedobrze. Znaczy dobrze, niedobrze, tak? Mają pracę stałą. No niedobrze, że nie robią tego, co bym chciał, żeby robili. No ale dobra. Jakoś to musi się unormować z biegiem czasu. No niestety, tutaj póki to nie zostanie wybudowane, niestety jeszcze to trochę potrwa. Tym bardziej, że gra nie do końca chyba ogarnia, co ja miałem na myśli, dając wycinkę tutejszych drzew i chyba ci wszyscy mieszkańcy ponieśli te drewno z powrotem do osady. Element odzieży, odzież lniana, buty. No dobrze, odzież lnianą chyba len mamy. Zobaczmy. Wydaje mi się, że już mamy len, dokładnie. Odzież lniana. Papiernia? Papiernia. Okej. Okej. Nie wiedziałem, że coś takiego jest, szczerze. No dobra. Gdzie mam? Może jaki w ogóle model jest tej rzeczy? Produkcja żywności? Nie, to będzie w zasobach. 99%. Szewc, kompostownia, koszykarz, wytwórca strzał. Może to jest tier drugi? Mamy tkacza. Jakieś takie dwa budyneczki jakby.
A. Czy ja mam tkacza? Czy ja mam tkacza w ogóle? Usługi, żywność, dobra. Szewc. Nie mamy tkacza. To dość dużo tłumaczy, dlaczego nasi ludzie nie mają ubrań. A no właśnie, 60 desek potrzebował, dlatego i go nie mamy. To już wiemy. Dobrze, niech to będzie w tym miejscu. To niech ogarną. Już powolutku będą tutaj wykańczać te rzeczy, które zacząłem robić i powinno być dobrze. O proszę, kolejne budynki mają ulepszenie. Jak najbardziej, 13 osób będzie cennym, cennym nabytkiem. Narybkiem? Nabytkiem. Niech będzie. Bardzo mi się to podoba. Jak najbardziej. Dalej. Kolejne mieszkania. Przydałoby się już zaplanować. Czyli jednak tkacz trochę poczeka, jakby nie było. Tu postawimy sobie najwyżej place. Tu będzie bezpośrednio wyjście na świątynię. Nie wiem, może kapłan będzie tam mieszkał. Możemy tak się umówić, ok? Chociaż gra raczej nie posłucha. No ale trudno. Mówi się trudno, żyje się dalej. Nie ma na co narzekać. A, dobra. Tu jeszcze trochę im to zajmie niestety. Może by tutaj zbieracza jakiegoś ogarnąć. Ruda żelaza w tamtym roku 26 sztuk, a w tym roku raptem 5, a mamy połowę roku. Także coś tu jest nie tak. Coś tu jest nie tak, jakiś scam. Nie polecam. No i patrzcie, dalej, dalej, dalej jest problem tutaj z tą studnią. No nic. Kara pobliskich studni 0%, czyli to nie powinno stanowić problemu. Także nie wiem, nie wiem. Nie wiem, czemu tak się dzieje, jak się dzieje. Wybudujcie to, proszę. Ustawmy na to priorytet, niech się tym zajmą jak najszybciej. Chciałbym jednak, żeby ci nasi ludzie mieli jakiekolwiek ubrania, tak? Skóra cały czas rośnie, czyli moglibyśmy równie dobrze... O, coraz więcej. Moglibyśmy coraz bardziej rozwijać szewca. Szewca? Nie wiem, czy szewc produkuje ubrania ze skóry. Buty tak, ale chyba nie płaszcze. Garbarnia to raczej szybciej będzie z płaszczami. Czy jest coś takiego jak garbarz? O. Uwolnić garbarza. Czy coś, nie wiem. To wygląda jak garbarz. No i pięknie. Dwie osoby tutaj dodamy. Udało się znaleźć. Luma Pekikan? Perikan, Pelikan i Creed. Osada jest atakowana. Znowu? Serio, gro? Znowu?
Dobra. Robimy to tak, bardzo fajnie. No i nie wiem, gdzie was wysłać. Wyślijmy na razie tutaj. Na razie w ten rejon. O, dużo ich tam idzie. Akurat po tej stronie mamy jakiekolwiek ochrony. Także myślę, że będzie dobrze. A właściwie nie powinno być źle. No dobra, rozgramiają. I co idzie ładnie. Ropiejące rany. Niestety komuś, komuś nie pykło. Jeszcze tego, żebyście zaciukali. To by było w ogóle super. Dobra, udało się chyba. Dobra. Wróć do koszar. Chociaż jeszcze nie anulowała gra. Także jeszcze coś gdzieś jest atakowanego. Choć nie widzę do końca gdzie i co. Może tutaj. Nie, tu nikt się nawet nie zainteresował. Jeszcze 6 napastników gdzieś jest. Gdzieś tam uciekają. Raczej już powinno być dobrze. Ingund. Ingult. Panie Ingult, proszę się uleczyć. To możemy odklikać. Niech sobie już podróżują jak chcą. Nasi przyjaciele, ciele, ciele. O proszę, jak szybko wybudowali. Pięknie. Panie tkaczu. Jak to wygląda? Liczebność ataku 19, zabitych 18, czyli poszło dobrze. I nic nie udało im się zrabować. Po co atakują w takim wypadku? Bez sensu. Ale pięknie to wygląda. Budynek tkacza. Podoba mnie się. Aż zrobię na screenshotcik. Będzie na miniaturkę. Wiecie, o co chodzi. Znacie temat. I co dalej? Jak to wygląda? Ropiejące rany. Ty dostałeś w pierdziel. Ale jesteś zdrowy. Także w sumie chyba nie powinno być źle. Tak myślę. Magazyn tego budynku jest pełny. Wędzarnia. Widzicie? Czyli rzeczywiście był problem z wędzarnią. No i teraz ludzie nie przewożą tych zasobów, co jest dość problematyczne. I chciałbym, żeby zaczęli też budować te budynki.
Budować budynki. Logiczne. Dobra. Ulepszenia są już dokonywane. Także jeszcze troszeczkę powinno być miejsc, w których będą sobie mieszkać nasi ludzie. Tu możecie sobie w sumie... Nie, nie w ten sposób. Pod H się zbierało zasoby, tylko chciałbym, żeby to były zbierane same drzewa. Byłoby miło. Troszkę to trzeba ogarnąć. Jakoś w ten sposób. Ok. Myślę, że nie jest źle. Jak wyglądają te w ogóle drzewka, które posadziliśmy? To są tutaj. Powinny być tutaj. To w ogóle fajnie wygląda ten taki placyk mały. Ładnie, ładnie. To mi się podoba. Gdzie są te drzewa? To są te drzewa. Jałowiec. Fajnie to wygląda. Nie powiem, że nie. Podoba mi się, że gdzieś tam w centrum osady jednak są jakieś drzewa, a nie jest sama osada zostawiona sama sobie. Jednak to jest, jakby nie było, poniekąd wieś, większa, bo większa, raczej to jeszcze bym nie nazwał miastem. Ale myślę, że te drzewa dodają na pewno takiego fajnego feelingu, jeżeli wiecie, o co mi chodzi. To był dobry pomysł, żeby je wybudować. No dobra, arborysta. To mi się jakoś ostatnio przebiegało przez myśli. I takie pojawia się pytanie, czy on jest opłacalny? Na pewno jest opłacalny z tego względu, że szkorbut nie będzie straszny naszym ludziom. Aczkolwiek, no nie wiem. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Płodność tu jest bardzo niska, ale to dziwne, że przy wodzie jest najniższa. Wybudujmy to gdzieś tak z dala, troszeczkę na uboczu. Myślę, że nie będzie to stanowiło problemu. Mieszkaniec umarł, niestety. Czyli tutaj. A szkoda, szkoda, szkoda. Byłeś zarządcą rynku, z tego co widzę. A ty jesteś w ogóle jakiś ubrany w zbroję. Dlaczego gościu ubrany w zbroję, kurczę, zajmuje się rynkiem? W sumie jest to poniekąd logiczne. Musi się bronić jakoś, jeżeli go zaatakują. No ale i tak mogliby się bardziej postarać. Chyba że to jest po prostu skórzany płaszcz, niekoniecznie kolczuga. To też ma sens wtedy. Tu jeszcze im słabo idzie. Spróbujmy to zebrać. To też możecie zebrać. W sumie wszystko tu możecie zebrać. Żadna mi tam różnica. Będzie dość łatwo. Czy ktoś tutaj z tego korzysta? Nie, nikt nie korzysta. Bez sensu.
Nie lubicie przymusowych prac w kamieniołomach. Szkoda. Trochę miałem nadzieję, że będziecie lubić. O, proszę. Kolejne dwa mieszkania powstały. Fajnie. Z drewnem opałowym o dziwo nie mamy problemów. Mimo że jest ten jeden drwal tak naprawdę na całą wioskę, tak no żadnych problemów z tym nie ma. No i obecnie udaje się jeszcze fajnie działać z tą studnią podstawową. Się uleczyła, najwidoczniej sama, bo ja jej nie pomogłem. To znaczy no przestawiłem, ale w sumie to tyle. A jednak jakoś tam to fajnie działa. Zaraz będzie drugi poziom, fajnie. To już jest drugi poziom. Nice. Tutaj macie chwila, moment i będzie drugi poziom. Możemy wam delikatnie dopomóc. Kolejne dekoracje poproszę. Cyk, cyk, cyk. Myślę, że też będzie spoko. Mamy kolejny rok, 17, także kończymy niniejszym ten zacny odcinek. Ja niniejszym bardzo serdecznie dziękuję wam za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, łapę w górę nie żałujcie. No i co? Widzimy się w kolejnych odcinkach i do zobaczenia. Hej, cześć i czołem. Pa!